Na tropie zaginionych skarbów.
Pamiętajcie, że herbatę pije się w Turcji zawsze i wszędzie.
Panie ambasadorze, szkoda, że nie spotkałem pana, kiedy byłem w Stambule po raz pierwszy. Chciałem pić herbatę w trakcie jedzenia.
<laughs> Tego się tu nie robi. A cóż to się stało, że nie mówisz mi po imieniu?
Przepraszam. Ciągle tylko mówię pan to, pan tamto i tak już <laughs> weszło w nawyk.
No, znamy się od wielu lat i cieszę się, że mogę zaliczyć Ignacego Matuszewskiego do grona swoich przyjaciół. My, Piłsudczycy, wierni nakazom naszego komendanta, musimy trzymać się razem.
Dlatego podczas przymusowego pobytu na statku, gdy dowiedziałem się, że to ty chcesz się ze mną skontaktować, byłem szczerze uradowany.
Rolą polskiego ambasadora w Turcji jest dbanie o interesy ojczyzny.
Te tureckie szklaneczki do herbaty są naprawdę wyśmienite. Kształt kwiatu tulipana ułatwia ich chwytanie bez parzenia sobie palców. A wracając do tematu, skąd wiedziałeś o statku, którym wieziemy złoty transport? O, idzie moja żona. Chyba się nie znacie.
No, nie miałem okazji poznać, ale widzę, że nie tylko dobrze kryjesz złote skarby, <laughs> ale i swoją piękną żonę.
Kochanie, kochanie, pozwól tutaj. O, proszę. Pozwól, że ci przedstawię mojego przyjaciela i wiernego żołnierza komendanta Piłsudskiego.
Michał Sokolnicki jestem. Ambasador Polski w Turcji, ale tu bardziej w roli przyjaciela Ignacego, którego ściga cała Trzecia Rzesza.
Halina Konopacka, żona tegoż, choć ze zdziwieniem słucham, że jest poszukiwany. Proszę mi o tym opowiedzieć.
Zapraszam na herbatę. Dowiedziałem się o was, a w zasadzie o złocie, kiedy zmusiliście kapitana statku do wypłynięcia z portu w Konstancy. A co w ogóle dzieje się z tym kapitanem?
Kolejny dzień siedzi w swojej kajucie i pije na umór.
Wasza ucieczka narobiła dużo zamieszania. Berlin był wściekły na Bukareszt. Ambasador Niemiec w Rumunii groził nawet rumuńskiemu ministrowi spraw zagranicznych.
To chyba dla nas komplement, prawda?
Stąd dowiedziałem się, że płyniecie w kierunku Stambułu.
Obawiając się ataku, kazałem kapitanowi, by płynął wzdłuż wybrzeża, aby ewentualnie osadzić statek na mieliźnie.
Nikt nas jednak nie zaatakował i już 16 września wpłynęliśmy na terytorium Turcji.
Wasze poczynania śledziłem nie tylko ja. Robiły to też i robią nadal tureckie służby.
Ale co masz na myśli?
Spójrz na tych dwóch dżentelmenów w herbaciarni po drugiej stronie ulicy. To pracownicy wywiadu. Zresztą dwa stoliki za tobą siedzą kolejni.
Wszyscy wszędzie chcą przejąć nasze złoto.
Gdzie się nie pojawią, to ktoś ich ściga.
Taką magiczną moc przyciągania ma złoto.
Udało im się wywieźć ponad 70 ton złota z Polski objętej walkami. Pomimo niemieckich nacisków wymknęli się z Rumunii, a jak trafili do Turcji, to już na nich czekają agenci wywiadu.
Panie Kazimierzu, o wywiadzie wiesz pan wiele.
Jestem, pani Zuzanno, jak James Bond i Hans Kloss w jednym. Tylko że ja to tak bardziej teoretycznie.
To pomóż mi pan rozwikłać taką zagadkę.
Dla pani to nawet rzeżuchę zjem. Proszę pytać.
Zanim Matuszewski odpłynął z Rumunii, otrzymał rozkaz z ambasady polskiej w Bukareszcie, by po dopłynięciu do Turcji przekazać cały ładunek konsulowi polskiemu w Konstantynopolu. Pułkownik nie podporządkował się tej decyzji, obawiając się zarówno stanowiska Turcji naciskanej przez Niemców, jak i Anglików, którzy mogliby potraktować tę sytuację jako formalne zwolnienie ich z dalszego obowiązku pomocy. Co to wszystko znaczy?
Trudne zadanie. Mało danych, a na szali całe nasze złoto. No cóż, myślę, że to polskie piekło dało o sobie znać. To tylko hipoteza, ale pamięta pani, jak mówiłem, że rumuńska ambasada znalazła się, że tak powiem, we władaniu osób chcących przejąć władzę. Być może oni zdawali sobie sprawę, że ambasador w Turcji, czyli Michał Sokolnicki, nie posłucha ich poleceń i dlatego chcieli w inny sposób przejąć złoto.
Tu mówi Londyn. Polskie radio na falach eteru. Nadajemy dla walczącego kraju. 17 września 1939 roku Sowieci wkroczyli do Polski. Krwawiące w walce z Niemcami oddziały Wojska Polskiego zostały zdradziecko zaatakowane przez Armię Czerwoną. Wschodnie kresy Rzeczypospolitej spłynęły krwią. Sytuacja naszego kraju staje się coraz bardziej tragiczna. Nasi sojusznicy, Anglia i Francja, wypowiedziały Niemcom wojnę, ale ich wojska pozostały w koszarach. Polska walczy osamotniona, a coraz więcej państw zaczyna układać się z agresorami. Turecki minister spraw zagranicznych wyjechał właśnie do Moskwy. Nasze radio jako pierwsze w historii radiofonii nadaje komunikaty o zaginionych członkach rodzin.
Uwaga radiosłuchacze! Pani Augustyna Figura przebywa w Rzeszowie u rodziny. Jacek Strychacz szuka żony zagubionej podczas ewakuacji. Czeka w Krakowie.
Konsekwencje tych wszystkich działań wojennych i nacisków dyplomatycznych trafiły w złoty konwój. Turcy nie zgodzili się na zejście Matuszewskiego na ląd, potem wydali zgodę na postój statku, ale tylko na 24 godziny. Wreszcie zaoferowali, że sami przechowają złoto w swoim banku.
A widzi pan, to ja znałam historię złotego transportu, ale bez tej otoczki. A to historia była niepełna. Oj, niepełna.
Dodam jeszcze, że stanowisko Anglików też było dziwne. Oznajmili oni, że ich statki nie mogą wypływać w Morze Śródziemne bez eskorty wojennej, więc w ewakuacji nie pomogą.
Nawet niech mi pan o nich nie mówi. Moje zdanie na temat tych sojuszników jest bardzo krytyczne, ale nie wypada mi przeklinać w miejscu publicznym.
A może pani tak przekląć w cywilizowany sposób?
Pan w tych książkach odnajdujesz recepty na problemy życia codziennego.
No niech pani przeklnie.
Niech tym Angolom kurs funta spadnie.
Cieszę się, że udało wam się przyjść tak szybko. Lubię herbatę, ale nie w takich ilościach. A siedzę tu już godzinę.
Oj, przepraszam, to jest moja wina. Głowa mnie rozbolała straszliwie i no, nie mogłam się pozbierać.
Twoje nagłe wezwanie to zapewne zapowiedź jakichś nowinek.
Nasz pomysł, abym to ja, jako ambasador, przejął opiekę nad transportem, trafił na podatny grunt.
Status przesyłki dyplomatycznej dla złotego transportu to najlepsze rozwiązanie. Gdybyśmy byli w innym lokalu, zaproponowałbym toast.
Nie rozpędzaj się. Nasz pomysł, aby złoto przerzucić jako przesyłkę dyplomatyczną drogą lądową z Turcji przez Syrię do Libanu, uświadomił Turkom, że nic na tym nie ugrają, ale...
Panowie, czy ja dobrze rozpoznaję tych dwóch uroczych agentów wywiadu siedzących przy tamtym stoliku?
Nasza złota medalistka powinna startować w strzelaniu precyzyjnym, bo wzrok ma doskonały. Zresztą agentów jest tu więcej.
Co oni znowu wymyślili?
Turcy zażądali od nas natychmiastowej wypłaty 30 tysięcy dolarów amerykańskich za transport koleją.
O Matko Boska.
Nie no, mam tego dosyć. Jestem daleko od domu, nie mogę już patrzeć na herbatę i boli mnie głowa.
A gdzie ty idziesz?
Do tych agentów. Może mają proszki przeciwbólowe.
Wstąp od razu do apteki i kup większy zapas.
Pani Halina faktycznie podchodzi do tych agentów.
Tak, kobieta z migreną jest nieobliczalna.
Ale może to i dobrze. Niech Turcy wiedzą, że my o nich wiemy. Wracając do naszych problemów. Nie zgadzam się na sprzedaż nawet jednej złotej sztabki.
Nie ma takiej potrzeby. Ambasada nie ma oczywiście takich pieniędzy, ale poprosiłem o pomoc przyjaciół. Właśnie teraz Archibald Walker, Amerykanin, który reprezentuje tu firmę Vacuum Oil Company, wpłaca Turkom należną kwotę.
Jak tego dokonałeś?
No, trzeba być dobrym człowiekiem i nigdy nie zawodzić przyjaciół. To w dyplomacji najważniejsze.
Aha. Co teraz robimy?
Jeszcze dziś Turcy podstawią ci specjalny pociąg, którym pojedziesz razem ze złotem z jedną przesiadką aż do Bejrutu.
Dobrze. A ty?
Ja pozostanę tutaj. Wywiad turecki współpracuje z wywiadem niemieckim, więc zapewne gdzieś koło nas siedzą i agenci III Rzeszy. Muszę pilnować bezpieczeństwa was i złota.
Dyplomaci, walka wywiadów, tajemnicze firmy, żeby nie powiedzieć szemrane.
Pani Zuzanno, pani chyba nie wie, o czym mówi.
Mówię o tej firmie Vacuum Olej coś tam.
To ówczesny potentat naftowy na świecie, który prowadził także wiele firm w Polsce. Firma istnieje do dziś, tylko że pod nazwą Mobil.
To taka firma. No cóż, pomyliłam się.
Jest pani wielka.
Panie Kazimierzu, licz się pan ze słowami.
No nie każdy potrafi przyznać się do błędu, stąd jest pani wielka.
Czuję, że moja twarz zmienia kolor. Wróćmy może do złota.
Przerwaliśmy naszą opowieść w dniu 20 września, kiedy to Turcy podstawili w Stambule pociąg, do którego przeładowano całość złota.
Dokładnie było 12 wagonów. 9 na złoto, 2 sypialne i restauracyjny, bo podróż miała trwać kilka dni.
Jak się zorientowałem, obrano kierunek do Syrii, która była pod władzą Francji.
23 września transport kolejowy dotarł do libańskiego miasta Rajak i pojawił się kolejny problem.
Matko najłaskawsza, jaki znowu problem? Jak się wydawało, że już wszystko idzie dobrze, to no co się stało?
Tory się skończyły.
Jak to tory się skończyły? Ignacy, zastanów się, co ty mówisz.
To skończyły się. Normalne tory. A dalej są wąskie, czyli musimy przeładować całe złoto na inne pociągi.
Ponad 1000 skrzyń. Chcesz, żebyśmy przeładowali. Ile nam to zajmie?
Bardzo zależy nam na czasie, więc wynajmuję tragarzy. Oni będą nosili skrzynie. Dla was mam inne zadanie.
Jak tylko nie muszę tachać tych ciężarów, to wszystko inne mogę robić.
Nawet Turcy się sprawdzili. Składy podstawiają punktualnie.
Zacząłeś mówić, że masz dla nas jakieś zadanie.
Ja i kilku pracowników bankowych nadzorujemy przeładunek. Reszta mężczyzn z naszego transportu przenosi nasze osobiste rzeczy, a kobiety muszą zapewnić picie dla tragarzy.
Jakie znowu picie?
Obiecałem im, że będą mieli przerwy dla odpoczynku i napicie. Jak pozwolę im się rozejść po tej stacji, to przeładunek będzie trwał wieczność.
A, rozumiem. Mamy zorganizować chłodną wodę, jakieś cytryny i domowym sposobem zrobić lemoniadę w dużych ilościach, żeby tylko praca szła jak najszybciej.
No brawo, zrozumiałaś w lot. Tylko pamiętaj, że na wszystko musisz brać rachunki. Musisz się potem z wydatków rozliczyć. I nie musisz dodawać, że wszystko trzeba zrobić szybko. Jeszcze dziś musimy dojechać do Bejrutu, gdzie czekają na nas statki.
Tu mówi Londyn. Polskie radio na falach eteru. Nadajemy dla walczącego kraju. W ostatnich tygodniach rzadko zdarzało się, że mieliśmy dobre wiadomości. Dziś, 5 października 1939 roku, nastał taki właśnie dzień. Za zgodą najwyższych czynników mogę podać informację, że rezerwy złota znajdujące się w posiadaniu Rzeczypospolitej Polskiej są bezpieczne. Od pierwszych dni września złoty konwój wymykał się Niemcom. W ostatnich dniach na pokładzie trzech okrętów francuskiej marynarki wojennej, krążownika i dwóch kontrtorpedowców złoto zostało przewiezione z Bejrutu do francuskiego Toulonu. Operacja zakończyła się sukcesem i zagraliśmy trzeciej Rzeszy na nosie. O niektórych szczegółach operacji poinformujemy w kolejnych wiadomościach.
Był to kolejny odcinek słuchowiska Na tropie zaginionych skarbów. Wystąpili Mirosław Bieliński, Teresa Bielińska, Andrzej Cempura, Ewelina Gronowska, Krzysztof Grabowski, Adrian Wajda. Scenariusz i reżyseria Dionizy Krawczyński. Realizacja i udźwiękowienie Tomasz Tamborski. Produkcja Polskie Radio Kielce.